No, mojego powołania ciąg dalszy. Przyszedł materiał, jaśniejszy delikatnie, grafit. Yy, czarny jest fajny. Yy, na pewno wykorzystam go na pówki teraz do obszycia, ale na tym nie będzie aż tak widać każdego paproszka. Także docinam dywaniki, podklejam pod to piankę. Yy, w niedzielę może albo w poniedziałek doszyję to. A dzisiaj ile damy rady, tyle materiału dotnę i postaram się <laughs> wykorzystać to, ten czarny materiał, jak to będzie wyglądać. Fajnie było, że no, najpierw zanim zacznę cokolwiek szyć, to pojadę jutro mm, wymierzyć, czy będzie, czy przyłożę, czy wszystko gra. A trzeba i tak czy siak y, jutro towar pospinać, bo wszystko jest załadowane, ale nie pospinane. <laughs> Nie miałem dzisiaj chęci ani ochoty. Na razie bawię się z nożycami, z materiałem. Naprawdę fajny kurczę z tego, taki przyjemny w dotyku. Spoko, myślę, że yy, na pewno na podłogę bardziej się nadaje jaśniejszy, ze względu na to, że, no mówię, na czarnym widać wszystko. Każdą drobinkę widać. Dobra, zabieram się dalej za zabawę. No i ja to chyba naprawdę pominąłem się z powołaniem. <laughs> Fajna pówka. Dywaniki też już wycięte. Jutro pojadę przymierzyć, co trzeba będzie przytnę i wtedy można będzie obszywać. No porównanie, kurczę, z tego, no nie, chyba te jaśniejsze będą nieco lepsze do, do ciężarówki. No, mam nadzieję przynajmniej. Materiał tani nie jest. <laughs> Ale pówka fajna wyszła. <laughs> Spoko. Yy, Naprawdę, fajna zabawa. <laughs> Mimo że jest dosyć już późno, to dalej zabieram się za robotę i jeszcze przynajmniej jedną zrobię. A co? Przynajmniej własna praca, aż miło będzie się siedziało na takim czymś.
The next day.
No i jest niedziela. Dzień ładny. Postanowiłem Toyotkę odpalić, przejechać się kawałek. Rozruszać jej trochę koła. <laughs> Mój wierny pomocnik pomaga. Strasznie mnie męczą takie dni, w których muszę odpoczywać. <laughs> No ale i zaraz zobaczymy, jak to, jak to w ogóle odpali. Długo, długo stała. Także teraz spokojnie jakoś spróbować tym zjechać. I najlepiej, żeby nic nie uszkodzić. Dobra, odpalam, zjeżdżam i przejażdżka chociaż po wiosce trochę.
No i do tego właśnie ten samochód służy dla mnie. Niedzielna przejażdżka. <laughs> Słoneczko świeci, pomocnik siedzi. <laughs> I jedziemy troszkę przegonić auto, niech wypali trochę nowy tłumik. No i trzeba przygotować do sezonu. Może wiosna, lato troszkę więcej tym będę jeździł. Bo naprawdę fajne auto, przyjemne. No i godnie się prezentuje na drodze. Dobra, dalej trzeba pojeździć trochę.
The next day.
No, nie ma miętkiej gry. Kot na warsztacie.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Trochę roboty było, co by ściągnąć kolektor. No ale już, już klucz będzie przestawiany na zakręcanie, czyli nie będzie źle. No, kot przeżył. Żyje i pracuje. Wymienione uszczelki na kolektorze ssącym. I oczywiście świece. V sześć, skomplikowana wymiana świec z prawej strony. Ale moje kurwa ludzie dają sobie radę. <laughs> To jego auto jest. Także sam sobie robił. <laughs> Dobra, spoko. Pijemy jakieś piwo, kurczę, i można odpoczywać dalej.
The next day.
No i dobra, jest wtorek. Święta minęły. <laughs> Jeszcze nie moje, no ale trzeba troszkę popracować chyba. Wyjeżdżam, ambitny plan jest. Jak widać jeszcze ciemno. Ale chcę dzisiaj właśnie zrzucić ten Serock, wrócić tu z powrotem i załadować Niemcy, żeby jutro z samego rana znowuż wyjechać. O mówię, plan ambitny. Mam nadzieję, że da się wszystko zrobić, bo, bo cholera, czasu jest mało. Niby Serock niedaleko, ale troszkę zejdzie zanim, zanim tam dojadę, zanim tam rozładują. A czy też zejdzie? Będę tam na ósmą rano na pewno. Także jak chłopaki się streszczą, to o dziewiątej powinienem już wyjeżdżać z powrotem do siebie. Zobaczymy. Na razie popracować trochę, rozprostować koła. I, do, i na ten tydzień jeszcze mówię, te Niemcy i Żary z powrotem chcę wziąć. I na tym, na tym się tydzień skończy.
Także praca jest poukładana, aby wykonać teraz. Kurczę, no wy-, z wykonaniem może być delikatny kłopot. Ale jak ja nie dam rady, to nikt nie da rady. Ale wody na naczepie, kurczę. Wiosny nie ma, zimno. Uff, dobra, lecę, bo parę kilometrów przede mną jest.
A few moments later.
No i udało się dotrzeć do Serocka. Czy trochę wcześniej niż planowałem, bo jest za dwadzieścia ósma. Więc może jeszcze nikogo tutaj nie być. Ale wjazd to powiem, że pierwszorzędny. Oznaczenia dobre, ja tu już nieraz byłem, no ale... Ale pierwszy raz to <laughs> naprawdę miałem pewne obawy z wjeżdżaniem <laughs> w takie uliczki. O, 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 panie Adrianie, nie po płotach, nie po płotach. Że dosyć, dosyć wesoło, nie? <laughs> Nie każdy by się zdecydował wjechać tutaj. No ale oznaczenia są. Firma też tam na pewno jest. <laughs> I, i mam nadzieję tylko szy- na szybki rozładunek. I od razu wracam. Przede mną z powrotem dwieście kilometrów. Żeby jeszcze dzisiaj koniecznie załadować. Jutro z rana pojechać, żeby do weekendu być w domu z powrotem. A zobaczymy, jak wyjdzie. Na razie kurczę, tutaj wjechać.
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Zawinąć się. Tam błocka też jest co niemiara. Także zobaczymy, co, co oni tam nam zafundowali dzisiaj. O, żeż cholera jasna. No straszne miejsce, kurczę, szkoda mi sprzętu, jak tak się telepie, kurczę, dwadzieścia cztery tony, to naprawdę obciążenia i siły idą straszliwe. Uff, dobra, podjeżdżam. Najpierw się zawrócić tutaj. Wow, wow, wow.
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Jak to wygląda? No coś wygląda jak wygląda. Jak zwykle wygląda, no. Co najmniej słabo.
Zmieniam trasę.
Ale przynajmniej nie ma błota.
Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Twardo.
W następną w prawo.
Aha. Teraz gaziu, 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 gaziu. Żeby się obrócić.
No i do bramy jestem ustawiony, tylko no mówię, nikogo jeszcze nie ma.
Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Nic, poczekam, zobaczę. Powinni zaraz, zaraz też dotrzeć. Mają na ósmą, mam nadzieję, że e, spóźnień wielkich nie będzie. No lipa jest, lipa. Kurczę, nikogo nie ma. Już normalnie za dwadzieścia dziewiąta. Ja od ósmej powinien być rozładowany. A tu nikogo nie ma. No. Napisał mi es em es-a, że ktoś powinien tutaj już być. Ale nie ma. Mój misterny plan zaczyna <laughs> się deko rujnować. Aj kurde no. Tak to jest człowiek, jak poukłada coś bardzo mocno napiętego. Jeszcze z rozładunkiem w Polsce to wiecznie musi wyjść kurwa coś nie tak. No, mam nadzieję teraz, że tylko chłopaki u nas tam na, na tartaku poczekają na mnie, żeby to jednak załadować, bo, bo tak jak mówię, kurde no, lipa jest, godzina, godzinę tu stoję, kurde, i nikogo jeszcze nie ma. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko, <laughs> żeby kurwa zdążyć. No ale nic, jeszcze nie tracę nadziei, jeszcze może, może się udać.
A few moments later.
No i wyjazd, godzina dziesiąta. No chłopaki tam u nas na tartaku to będą przeszczęśliwi, <laughs> że przyjadę im na sam fajrant. No nic nie poradzę, niestety. Tutaj nieporozumienie po prostu wyszło. Yy, bo ten gościu, który rozładowuje, po prostu nawet nie wiedział, że dzisiaj dostawa będzie. <laughs> Żeby było śmiesznie i zabawnie. No nic, tak, tak bywa. Czas był przywyknąć do takich manewrów. Także najważniejsze, że szybko rozładowany. No, ja to też się śmieję. To są tacy ludzie, którzy kurczę na wózku dosłownie się urodzili. Bo gościu naprawdę zapieprzał tym wózeczkiem na żyletki i się wyrabiał zawsze. Ach, kurde, dobrze, że właśnie z tego szy-, szybki rozładunek przynajmniej. Uff, teraz dojechać. Ja pierniczę. Dojechać do nas, załadować się jeszcze, zaraz będę dzwonił do Mareckiego, niech, niech się szykuje, <laughs> niech wystawia wszystko, żeby załadunek poszedł jak najszybciej się da. Dobra, wyjeżdżam z tego strasznego miejsca. Kurczę. No naprawdę. Sprzęt po Polsce to dostaje jednak trochę po dupie, co? Tam nie mówię, że na zachodzie wiecznie pod rampą, ale no w Polsce, jak widać, firmę można umieścić nawet w szczerym lesie. <laughs> Oj kurde, dobra, zajechać jeszcze może, kurczę, jakiegoś hot doga chociaż zjeść. To dziesiąta godzina, ja jeszcze nic nie zjadłem.
No jednak wszystko się uda. <clears throat> Podzwoniłem, porozmawiałem z ludźmi, damy radę. Dzisiaj załadować. W trakcie załadunku będzie również wymiana opon. Bo myślałem, że też nic z tego nie wyjdzie. Ale chłopaki przyjadą, wymienią, yy, założą nowe opony. O kurczę, yy, jakiś kontakt zostawię w opisie, jakby ktoś miał chęć skorzystać, bo z tego, co mi mówili, to koszt usługi na miejscu jest bardzo zbliżony do serwisu mobilnego. Także super, yy, nie muszę ja tam się fatygować. Przyjadą, zrobią master service na Octowej, ale oni mają sporo oddziałów po Polsce, także może następne nagranie będzie właśnie z wymiany, z wymiany opon w naczepie i od razu z załadunku. Ale mówię, fajnie, że z tego, fajnie, że się uda wszystko dzisiaj załatwić. Nie miałem już nadziei na, na załadunek, no ale yy, zostanie tam yy, do załadunku po godzinach. No i, i też dosyć późno przyjadą te opony zmieniać, na co też nie liczyłem, ale no widzicie, no jednak serwis mobilny, kurczę, to tutaj naprawdę pierwszy raz w życiu z czegoś takiego będę korzystał, ale na pewno nie ostatni, bo jeżeli koszta są y, zbliżone, no to wiecie, jechać, tracić czas, y, to, to jednak, jednak kurczę, lepiej, żeby na miejsce przyjechali. Cholera. No, ja w Wyszkowie jestem. <laughs> Pozdrowienia dla Wyszkowa. Eee, czekaj, nie wiem, czy ja tu dobrze skręciłem, czy nie. Chyba dobrze. Eee, także tak, wymiana opon. Eee, dzisiaj załadunek, dzisiaj wyjazd. Jutro z rana na Niemcy i, i szybki powrót, mam nadzieję. <laughs> Dobra, oglądajcie dalej eee, i nie zapominajcie subskrybować. Ja lecę, bo czekają tam na mnie. A wiecie co jeszcze? Przyjechałem umyć auto na myjni samoobsługowej. Nigdy nie korzystałem dla ciężarówek z takiej myjni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to na szybko, bo oczywiście czasu brak. No ale takim brudnym autem też nie chcę jechać. Już jak serwis do tych opon przyjedzie, to żeby to nie było tak, że jakiś dziadowski samochód. Niech to też i ładnie wygląda. No dobra, yy, spróbuję jakoś się uporać z tą technologią. Mam nadzieję, że nie będzie źle.
A few moments later.
No, fajna rzecz. Yy, autko naprawdę godnie wygląda. Yy, <laughs> przynajmniej felgi się ładnie błyszczą. Nie, plandeka wszystko umyte. Wiadomo, nie jest to myjnia mocno profesjonalna. To znaczy, no jest profesjonalna, bo chemia naprawdę fajna. Żeby tu człowiek miał więcej czasu, jest szczota, można by naprawdę ładnie umyć auto. I za niewielkie pieniądze. Bo ja zainwestowałem trzy dychy.
Także spoko. Dobra, trzeba się zbierać, jechać, bo już tam na mnie czekają, a ja tu upiększam auto. No ale musi się ładnie prezentować. Eee, dostaję, dostaję dzisiaj naczepa oponki, także musi się ładnie prezentować. Godna firma przyjeżdża. Eee, dobra, lecę. No, w oczekiwaniu na serwis opon od razu będzie ładować autko. Zanim oni przyjadą, to już znaczna część będzie załadowana. Sprytnie idzie. Marecki daje sobie radę. <laughs> Dobra, yy, postawię gdzieś kamerę z tyłu i niech, niech tam ładują. A serwis już jedzie, dzwonili. Za jakąś godzinkę też powinni być. No i przyjechali panowie do wymiany opon. <laughs> Teraz będziemy się jakoś musieli to pomieścić wszyscy z załadunkiem i z wymianą od razu. No dobra, najważniejsze, że wszystko mają na miejscu, na pace, także jakoś, jakoś damy radę. O, słuchajcie, wymiana opon poszła w iście ekspresowym tempie. Nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. To wszystko, co zajęło dla chłopaków wymiana, wymiana dwóch opon. Fajne, fajne oponki, yy, także myślę, że posłużą mi dosyć długo. Na razie, na razie w testach są dwie pary na osi prowadzącej i, i właśnie na naczepie z tej przedniej osi. Yy, nic im się nie dzieje. Yy, no i co? Dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca. Nie zapominajcie subskrybować. A i jeszcze ważna rzecz. Jeżeli będziecie chcieli skorzystać z tego serwisu, czy mobilnego, czy na miejscu, na octowej ewentualnie w którymś oddziale po Polsce. W następnym nagraniu będzie, będą oddziały, gdzie, gdzie oni tam mają, ale teraz na, na octowej, czy serwis mobilny, czy, czy stacjonarny na miejscu. Jeżeli powołacie się na mnie, na mój kanał, będziecie mieli rabat od tego. Ustalany indywidualnie oczywiście, bo każda usługa jest inna, tak samo opo- opony są różne, nie? Ale jak powoła- powołacie się na, na mój kanał, Jakimiuk Transport, ewentualnie powiecie, że od Adriana z YouTube'a, <laughs> to będziecie mieli y, jakiś tam rabat. Ta, taką obietnicę dostałem właśnie od, od szefa y, Master Serwisu na Octowej. Także może, możecie działać. A, nie jest to płatna reklama, żeby nie było, że komuś dupa boli, że za to pieniądze biorę. Nie, nic za to nie dostałem. Po prostu te, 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 tak, tak jakoś się dogadaliśmy i przynajmniej dla was też jakiś tam rabat będzie z tego, nie? Także chłopaki profesjonalnie się tym zajęli. Dobra, jeszcze raz dzięki wszystkim. Ja kończę swoją pracę. Yy, I, i tyle. Subskrybujcie, nie zapominajcie. W następnym pokażę, jak ta wymiana cała, cała poszła.